Słuchajcie, szykuje się prawdziwa bomba, jeśli chodzi o nadchodzący obiektyw od Sigmy. Wygląda na to, że mamy już praktycznie pełną specyfikację oraz przybliżoną datę premiery, a to już, no, naprawdę sporo, jeśli mówimy o samych plotkach. Hej, tu Rafał Sztygowski, miło mi, że wpadliście. Znajdziecie tu treści głównie technologiczne, recenzje, testy, newsy, a czasem, tak jak dzisiaj, solidną dawkę gorących plotek. Jeśli taki content Was interesuje, zostawcie subskrypcję. Przy okazji chciałbym od razu wyraźnie zaznaczyć, wszystkie informacje, które usłyszycie w tym materiale, to na ten moment wciąż niepotwierdzone doniesienia, plotki i spekulacje krążące no, w sieci. Traktujmy je z takim odpowiednim dystansem, ale i taką ciekawością. No dobrze, zacznijmy od konkretów, o ile to można tak nazwać pod względem plotek. Z pewnością da się powiedzieć, że wielu z nas czekało na godnego następcę już tej legendarnej konstrukcji obiektywu Sigmy osiemnaście trzydzieści pięć f jeden osiem. I jeśli się nie mylę, ten obiektyw wyszedł na świat trzynaście lat temu. I na całe szczęście wygląda na to, że ten następca wreszcie ukaże się na rynku i to już niebawem, bo w czerwcu. A co lepsze, no ten nowy obiektyw, ten następca ma być jeszcze ciekawszy, jeśli chodzi o sam zasięg na przykład. Mówi się, że następca tego właśnie legendarnego zasięgu osiemnaście trzydzieści pięć ma mieć zakres ogniskowych nieco większy, bo od siedemnastu do czterdziestu milimetrów, wciąż przy tym samym pożądanym stałym świetle f jeden osiem i to oczywiście wszystko w topowej linii A R T. A to w zasadzie nie jest koniec dobrych informacji. Wygląda na to, że mamy dostać wewnętrzne ogniskowanie, co znaczy, że wymiary obiektywu nie będą się zmieniać podczas zoomowania właśnie. Oraz same zapowiadane wymiary samego obiektywu brzmią obiecująco. Długość to mniej więcej sto piętnaście milimetrów, a średnica około siedemdziesiąt trzy milimetry. To z kolei powinno skutkować możliwością użycia filtrów o popularnej dość średnicy sześćdziesiąt siedem. A całość ma też cechować się dość małą wagą, bo, bo mówi się, że ma ważyć pięćset trzydzieści pięć gramów. Dodatkowo no, te internetowe ptaszki donoszą, że parametry optyczne mają stać na absolutnie najwyższym poziomie. Mowa tu o minimalnej aberracji chromatycznej, świetnie kontrolowanych flarach i dystorsji, a nawet o bardzo dobrze skorygowanym efekcie oddychania obiektywu, czyli tak zwanego focus breathing. Ale, ale poczekajcie, jest jeszcze jedna, ostatnia dość zaskakująca informacja. Chodzi o mocowania, pod które będzie dostępny ten obiektyw, bo podobno ma ukazać się, uwaga, Canon R F S, Fuji X, L-Mount oraz Sony. No przyznam szczerze, jeśli te wszystkie informacje się potwierdzą, no to wróżę, że to może być nowy, absolutny hit sprzedaży. Taki bez dwóch zdań.
Sieć donosi również o czymś niezwykle ciekawym dla wszystkich fanów średniego formatu i już legendarnej marki Hasselblad. Wygląda na to, że ich nowy aparat, prawdopodobnie o nazwie X dwa D Mark dwa, jest już w rękach pierwszych testerów. Świadczą o tym liczne zdjęcia i informacje, które ostatnio wyciekły właśnie do internetu. A technologicznie, moi drodzy, jest tu naprawdę, powiedziałbym, imponująco. Śmiało tu można stwierdzić, że to taki prawdziwy pokaz siły. Mówimy tu o matrycy C M O S stu megapikselowej z szesnastobitową głębią kolorów, która ma oferować aż piętnaście stopni rozpiętości tonalnej. Do tego dochodzi stabilizacja matrycy o rewelacyjnym wyniku osiem E V, ale to nie wszystko, bo producent dokłada do tego detekcję fazy, a także, uwaga, autofokus wykorzystujący technologię LiDAR. To już brzmi, delikatnie mówiąc, kosmicznie imponująco. A jakby było tego mało, na pokładzie mamy mieć wbudowany dysk S S D o pojemności jednego terabajta. Oczywiście do dyspozycji będzie również tradycyjny slot na karty pamięci, tym razem C F Express typ B. Ja może nie jestem takim bezpośrednim targetem dla tego konkretnego sprzętu, ale muszę tu przyznać tak szczerze, że specyfikacja i zapowiadane możliwości no brzmią absolutnie imponująco. Coraz więcej informacji i przecieków pojawia się w sieci na temat no już potencjalnego nowego Canona R sześć Mark trzy. Co ciekawe, plotki sugerują, że ten aparat może mieć swoją premierę w zbliżonym czasie do ewentualnego debiutu Sony A siedem pięć. A obie te premiery, jak się w zasadzie przewiduje, mogą nastąpić już w czwartym kwartale tego roku. Jeśli chodzi o konkrety, to z tych bardziej takich interesujących doniesień wynika, że w R sześć Mark trzy zostanie zmieniona matryca. Mówi się o sensorze, który będzie miał wyższą rozdzielczość niż obecne dwadzieścia cztery megapiksele. No niestety póki co nie mamy większej ilości szczegółów na ten temat, ale myślę, że ogólnie sama zmiana matrycy na wyższą rozdzielczość będzie na plus. Jeśli się to potwierdzi, to już spora nowość. Również wygląda na to, że po całkiem udanych i dość i ciepło przyjętych konstrukcjach optycznych z serii Lab, Viltrox nie zwalnia tempa, bo wszystko wskazuje na to, że w okolicach dwunastego osiemnastego czerwca możemy ujrzeć prawdopodobnie trzeci obiektyw z tej prestiżowej, powiedzmy, serii. Tym razem ma ona zaoferować już, powiedziałbym, taką klasyczną portretową ogniskową, a dokładniej osiemdziesiąt pięć milimetrów ze światłem f jeden cztery. I to, moi drodzy, może być naprawdę bardzo ciekawa pozycja na rynku. Miałem już okazję testować ich dwa pozostałe szkła z serii Lab i muszę przyznać, że obrazek, który one produkują, jest naprawdę unikatowy, takim, powiedziałbym, specyficznym, bardzo przyjemnym charakterem, takim typowym właśnie dla tej serii. Jeśli ta osiemdziesiątka piątka podtrzyma ten poziom, to czeka nas coś, no, można powiedzieć, specjalnego.
A co u Sony? Cóż, po ostatniej premierze F X dwa, która, no delikatnie mówiąc, nie została przyjęta przez internautów jakoś tak najcieplej, mówi się, że w przeciągu najbliższych właśnie trzech, czterech miesięcy powinniśmy ujrzeć minimum dwa nowe aparaty tej marki. Choć na ten moment nie jest do końca jasne, jakie to dokładnie będą modele, bo kandydatów na liście potencjalnych premier jest naprawdę sporo. Wymienia się między innymi takie konstrukcje jak A siedem S cztery, R X jeden R Mark trzy, A siedem R sześć, a także potencjalnego następcę Z V E jeden Mark dwa, co jest dosyć ciekawą plotką, czy oczywiście wyczekiwanego A siedem pięć. Wygląda więc na to, że w sumie Sony nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa i szykuje kolejny ruch. Pytanie tylko, czy tym razem wysłuchają głosów użytkowników? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o najgorętsze plotki i doniesienia ze świata foto i wideo, które udało mi się dla Was dzisiaj wyłowić. Jak sami widzicie, dzieje się naprawdę sporo. Producenci nie śpią, szykują kolejne premiery, a my, no, pasjonaci i twórcy, mamy na co czekać i w zasadzie będziemy mieli o czym dyskutować. Jestem niezwykle ciekaw, która z tych dzisiejszych plotek najbardziej Was podekscytowała. Dajcie znać w komentarzu. A przy okazji, jeśli ten materiał Wam się podobał chociaż w jakimś stopniu i chcecie więcej takich, powiedzmy, plotkarskich przeglądów na kanale, nie zapomnijcie dać łapki w górę, to dla mnie, no, ważny sygnał. A w tym materiale to wszystko. Cześć i do następnego.